Yalla habibi, yalla habibi, yalla habibi, yalla habibi.
Zamknąłem longa, profit jak z bajki. Z rynku wciągnąłem dolarkę, kebab w środku nocki. Kliknąłem TP, zrobiło się jasno. Z szarej rzeczywistości wjazd na miasto.
Bujam się po chodniku, nerkę mam Armaniego. Buciki z galerii, czyste, białe, pachną drogo. Na Rolexika mnie jeszcze nie stać, ale Omega wielka. Przytuliłem pieniążki i zaczęła się jazda. Mike dla Prytry. Dryn, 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 świnka się napełnia. Dolarki wlecą, cebula się rozpędza. Janusz w klapkach pyta, skąd ta kasa, panie? A ja mu mówię, z rynku, bracie, forex daje.
Mokry sen, Lambo już na horyzoncie. Zamiast luksusowy szampan leję do kieliszków. Zarobiłem pieniążki, przytuliłem pieniążki, ha, ha, ha.
Nikt nie przytula tak pieniążków jak ja.
Ja nie jestem z tych, co kupują na promocji. Moje życie to wykresy, dolarki i euraczki. Dzisiaj nie idę do roboty, nie mam potrzeby. Z rynku mam wypłatę, na śniadanie były bułki. Na i taka już patrzę, Turcja, złoty piach, a obok mnie plażowiczki, w tle gra techno dance. Bujam się, dolarki lecą, szkoda, że kurs spada, ale i tak cebula zazdrości, bo ja znów jestem na plusach, brat.
Habibi. Dryn, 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 świnka znowu pełna. Zamykam pozycję, robię screen, bo jest piękna. Szampan leje się do kieliszków. Kobiety, kebab z dostawą, luksus na ratunek. Napiwek razy 8, haha, inkluzy zonu.
W tym kraju tylko trader ma takie kino.
Zamiast tracić jak leszcz, ograłem system fino. A teraz nerkę mam z logo, nie z bazaru, ziomek, oryginał. Nikt nie przytula tak pieniążków jak ja. Jej, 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 tu jak szejk. W portfelu ma zielone. Fura zaraz wjedzie. Dolarki sypią się jak z nieba. A cebula zazdrości, myśli, że to ściema. A ja tylko klik, zamknięcie zysku. Znowu mam nerkę i bujam się lala. Nikt nie przytula tak pieniążków jak ja. Habibi. Dryn, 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 banknoty na śniadanie. Szampan z bańką, nikt nie woła kelnera. Yalla habibi. Kobiety klaszczą, Riki odgrają, ja znów cash łapię. Klik i dolarki, kliki już mam. Przytuliłem znów pieniążki. Nikt nie przytula tak pieniążków jak ja.
Zamknięcie z zyskiem, to jest sens. Cebula płacze, bo nie zna przewagi, nie wie, co to trend. Już lecę lotem, klasa biznesmen, all inclusive style. A rynek niech czeka, wrócę z urlopu w jeszcze lepszym stylu. Z Omega na ręce, z kebabem w brzuchu i z dolarem na sercu, w arabskim duchu.
Nikt nie przytula tak pieniążków jak ja.